Od mężczyzny, który przez kłótnię z żoną przeszedł czterysta kilometrów nad morze, po podziemną bazę kosmitów, która podobno istnieje na Marsie. Zapraszam Was na kolejne zestawienie dziesięciu najciekawszych newsów tygodnia. Numer dziesięć. Mieszkańcy dwóch małych miejscowości w Szwecji od pewnego czasu doświadczają jaskrawo-fioletowego nieba. Wszystko przez pobliską farmę pomidorów, na której zainstalowano nowe, energooszczędne oświetlenie mające stymulować wzrost. Stety i niestety potężne ledy oświetlają również nisko położone chmury, tworząc efekt niczym z science fiction. Stety, ponieważ fioletowe niebo wygląda przepięknie na zdjęciach, niestety, ponieważ jest podobno tak jaskrawe, że mieszkańcy nie mogą w nocy spać. Numer dziewięć. Pewien czterdziestoośmiolatek z Włoch przeszedł ostatnio aż czterysta osiemnaście kilometrów, aby ochłonąć po kłótni z żoną. Przez cały tydzień mężczyzna przemaszerował od okolic Mediolanu aż do miejscowości Gimara, znajdującej się nad morzem. To dokładnie tyle, ile z Warszawy na czubek Półwyspu Helskiego. Na miejscu zatrzymała go policja, która za złamanie godziny policyjnej wlepiła mu czterysta euro kary. Kazała również przeczekać w lokalnym hotelu, dopóki jego żona nie przyjedzie go odebrać. Numer osiem. Co łączy wszystkie tytuły widoczne na zdjęciu? Jako część wydawnictwa Polska Press zostały one właśnie wykupione przez spółkę rządową P K N Orlen. Innymi słowy PiS. Jak apeluje Towarzystwo Dziennikarskie, już wkrótce dwadzieścia z dwudziestu czterech dzienników regionalnych w Polsce oraz blisko sto dwadzieścia tygodników lokalnych stanie się partyjnymi mediami PiS, czyli niczym innym jak drukowaną wersją T V P Info. Jeśli o taką polonizację mediów wam chodziło, gratulacje Polacy. Numer siedem. Do czego są w stanie posunąć się ludzie, którzy przegapili premierę PlayStation pięć? Odpowiedź płynie do nas z Rumunii, w której pewna grupa komputerowców, a w zasadzie cały gang, próbował ukraść najnowszą konsolę Sony wprost z jadącej po autostradzie ciężarówki. Czy wam też przypomina to początkową scenę z Szybkich i Wściekłych? Numer sześć. Jeszcze a propos gier, swoją premierę miał właśnie Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Zdecydowanie najbardziej oczekiwany tytuł ostatnich lat. Już teraz mówi się, że swoją popularnością przebije nawet Wiedźmina, a to wszystko z polskiego studia C D Projekt. Ciekawe porównanie wystosował przed chwilą dziennikarz R M F F M. Wyobraźcie sobie, że Polska stworzyła film, który przyćmił wszystkie największe hollywoodzkie filmy. Taki właśnie jest Cyberpunk w świecie gier. Jeśli nie macie jeszcze swojej kopii, link do gry zamieszczam dla Was w opisie. Numer pięć. Były szef Izraelskiej Agencji Kosmicznej, nie żaden wariat, a szanowany i wielokrotnie nagradzany uczony, Wyjawił ostatnio w wywiadzie, że kosmici istnieją, ale czekają z wyjawieniem, ponieważ jak twierdzą, tak, kosmici twierdzą, że ludzie nie są jeszcze na to gotowi i wpadliby w masową histerię. Dodał również, że na Marsie znajduje się podziemna baza Galaktycznej Federacji, w której przebywają reprezentanci różnych światów, w tym nawet amerykańscy astronauci. Numer cztery. Pewien mieszkaniec Tajwanu został ukarany grzywną ponad trzynastu tysięcy złotych za złamanie zasad kwarantanny przez zaledwie osiem sekund. Mężczyzna opuścił swój pokój hotelowy, w którym odbywał obowiązkową kwarantannę, co w kraju tym jest surowo zabronione. Nic dziwnego, że do tej pory zanotowano tam zaledwie siedemset szesnaście przypadków. Numer trzy. Watykan wyraził swoje stanowisko w sprawie spowiedzi przez telefon, które najwyraźniej są dzisiaj całkiem popularne. Według oświadczenia rozgrzeszenie udzielone przez smartfona jest prawdopodobnie nieważne, gdyż słowa rozgrzeszenia zastępywane są tutaj elektrycznymi drganiami, które tylko udają słowa księdza. Mhm, czyli jednak, bez oddechu księdza na policzku spowiedź nie przejdzie. Numer dwa. Spełnił się najczarniejszy sen. Adolf Hitler ponownie doszedł do władzy. Całe szczęście chodzi tu tylko o polityka z południowej Namibii, którego nazwali tak rodzice. Okazuje się, że w tym afrykańskim kraju, de facto byłej kolonii niemieckiej, imię Adolf jest dość popularne i całkiem zwyczajne. Tym bardziej, że z wiedzą historyczną jest tam dość marnie. Sam polityk dowiedział się, kim był jego imiennik, dopiero jako dwudziestokilkulatek. Numer jeden. Breakdance stał się właśnie oficjalnym sportem olimpijskim. Międzynarodowy Komitet Olimpijski podjął taką decyzję, aby zainteresować młodszą widownię. No to się dziadki obudziły. Takim tempem to e-sport dodadzą do olimpiady, jak już pewnie będą możliwe podróże w czasie. Pierwsze medalowe zawody w breakdance'ie będą miały miejsce podczas olimpiady w Paryżu w dwa tysiące dwudziestym czwartym. Okej, i tym zawodowym, jak kłamcy w parlamencie akcentem, kończymy dzisiejszy odcinek. Upewnijcie się, że widzieliście również poprzednie newsy na Planecie Faktów. Zapraszam Was jeszcze na moją stronę kupowałbym kropka p l, na której gromadzę najfajniejsze rzeczy w internecie. Z pewnością posłużą Wam jako ciekawe inspiracje prezentowe. Przekonajcie się sami, link zamieszczam w opisie. Tymczasem ja się z Wami żegnam. Do usłyszenia już w kolejnym odcinku na Planecie Faktów. Cześć!